Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy klasyczne polskie danie. Zaczynam od ziemniaków, obieram je dokładnie, kroję na mniejsze kawałki i przygotowuję do gotowania. Mam tutaj ładny kawałek schabu, który oczyszczam z błon i ze skóry. Oczyszczony schab kroję na piękne kawałki, na takie plastry o grubości minimum jednego centymetra, półtora centymetra maksymalnie. Każdy kawałek przykrywam folią i rozbijam po całości na kotleta. W środku i dookoła rozbijam kotleta, tak żeby był takiej samej grubości po całości. Z dwóch stron przyprawiam solą i pieprzem świeżo zmielonym i tak robię ze wszystkimi kotletami. Teraz przygotuję jajko do panierki. Trzy jajka doprawiam solą, pieprzem, leciutko rozbełtam, dodaję jeszcze odrobiny mleka i jeszcze raz wymieszam. Po kolei każdy kotlet wędruje do jajka. Tutaj sobie chwileczkę odpocznie, namięknie, a ja przygotowuję już ziemniaki. Dodaję odrobinę soli, przykrywam i zaczynam gotować. Ziemniaki powoli się gotują, więc przygotuję teraz dodatek do obiadu. Obieram ogórka i pokroję go w plasterki na coś w rodzaju mizerii. Po kuchni roznosi się zapach świeżego ogórka, a Ty, mój drogi widzu, kliknij łapkę w górę, subskrybuj kanał, jeśli tego nie robisz i oglądaj dalej. Pokrojonego ogórka przyprawiam solą i pieprzem, siekam do tego dwa ząbki czosnku, można wycisnąć przez praskę oczywiście. Do ogórka dodaję jogurt naturalny, mieszam wszystko, mizeria już przygotowana. Teraz każdy kotlet po kolei do bułki tartej panieruję. Dzisiaj panieruję bez mąki, tylko w jajku i bułce tartej. Kiedy mam przygotowane i opanierowane kotlety, na patelnię rozgrzewam odpowiednią ilość oleju, ewentualnie smalcu i biorę się za smażenie kotletów. Kotlety schabowe smażę po trzy minuty z każdej strony, aż będą takie pięknie chrupiące, złociste i dobrze wysmażone. W międzyczasie ziemniaki się już ugotowały, dodaję masło i ubijam na puree.
Piękne, złociste, chrupiące kotleciki schabowe. Dzisiaj na obiad. Do tego ziemniaki ubite z masłem, wyszczurane, eleganckie, mizeria z ogórka świeżego, z czosneczkiem i z jogurtem naturalnym. Przepiękny, klasyczny obiad. Dziękuję Ci za wspólne gotowanie, za oglądanie. Dziękuję, że jesteś ze mną. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.